Witam Was ponownie, Smoku z tej strony. Słuchajcie, za chwilę przedstawię Wam kolejną sytuację paranormalną. Natomiast jeżeli chodzi o tą całą historię, cała ta historia nie przydarzyła się mi, lecz mojemu znajomemu Szakalowi. Nie wymawiam tutaj imienia oraz nazwiska, także pozostajemy tylko przy pseudonimie Szakal. Słuchajcie, to co jemu się wydarzyło kilka lat temu, no naprawdę obudzi was tak zwaną gęsią skórkę. Także zaczynajmy kolejny odcinek. Witam i zapraszam. Jeżeli teraz chodzi o te całe zjawiska paranormalne, które przydarzyły się Szakalowi. Wszystko działo się mniej więcej w roku 2008, gdy pewnego poranka Szakal postanowił wybrać się na tak zwane wykopki. Zabrał ze sobą wykrywacz, różne naprawdę rzeczy, ciepłą kawę w termosie, gdyż było bardzo zimno. Postanowił, że tym razem odwiedzi pewne miejsce, a miejsce było dość znane z tego względu, że w tamtym miejscu, słuchajcie, toczyły się walki pomiędzy wojskami niemieckimi a rosyjskimi, gdzie naprawdę odbywały się straszne, straszne sceny. Miejsce, które odwiedził Szakal, było polem bitwy. Dość całkiem zaciętych walk. Oczywiście był to rok już 1945. Wojska niemieckie były w rozsypce, natomiast jeszcze jako tako czasami potrafiły właściwie owe wojska niemieckie kąsać i zadawać konkretne ciosy swoim przeciwnikom. Natomiast Szakal, który odwiedził owe miejsce, było również miejscem bitwy. Niemcy zwyczajnie urządzili zasadzkę na wojska rosyjskie. Tak więc rozegrała się bitwa. Oczywiście straty Rosjan były straszne. Natomiast dobrze, przejdźmy dalej do całej historii, która przydarzyła się Szakalowi.
Szakalowi udało się odnaleźć poniemiecką ziemiankę. Od razu wiedział, że przebywały tam wojska niemieckie, ponieważ no, wychodziły głównie rzeczy poniemieckie. Była, słuchajcie, masa, masa naboi porozrzucanych, pełno łusek. Oczywiście pozbijana była spłonka, co znaczy, że był tam prowadzony ogień. Także widać było, że był jakiś prowadzony chaotyczny ostrzał. Widać było, że wojska niemieckie oddawały naprawdę dość solidny ogień w stronę nacierającej Armii Czerwonej. Owszem, jeszcze dodatkowo udało mu się znaleźć tam naprawdę różnych takich rzeczy osobistych, takie jak, słuchajcie, jakieś pasty, prawda, nawet, słuchajcie, udało mu się znaleźć ładownicę do Mausera. No także naprawdę masa, masa, masa pełno różnych takich rzeczy, prawda, związanych z Trzecią Rzeszą. I w tym momencie Szakal, słuchajcie, usłyszał odgłosy, dosłownie, dosłownie odgłosy usłyszał, które świadczyły o tym, że ktoś do niego podchodzi. Tak. Usłyszał, że coś do niego się zbliża. Coś podchodziło do niego. Było coraz bliżej. Szakal, jako że wcześniej nie miał do czynienia z duchami, słuchajcie, zjawami, ogólnie z zjawiskami paranormalnymi, z początku nie wiedział, co się dzieje. Ale w pewnym momencie, słuchajcie, teraz sobie wyobraźcie, to coś właściwie, co do niego podeszło, tak jakby usiadło. Szakal automatycznie zrobił się cały blady i w tym momencie nie wiedział, co ma dokładnie zrobić. Ale gdy zauważył, słuchajcie, para dokładnie jakby, słuchajcie, z ust. Był to chłodny dzień, zaznaczę, zimno. Człowiek, który, prawda, oddycha, wydala, prawda, powietrze, od razu pojawia się para. Taką parę też akurat, słuchajcie, zauważył. Tak jakby ktoś do niego podszedł, usiadł i Zaczął oddychać. Szakal, gdy zauważył parę, która się wydostaje jakby z ust, od razu zrozumiał, że coś jest nie tak, że ma do czynienia z jakimiś, słuchajcie, duchami, zjawami. Od razu chwycił, słuchajcie, za saperkę, za wykrywacz. No i zwyczajnie uciekł, gdyż no nie wiedział, co ma robić. I z tego, co później on mi opowiadał, to naprawdę dało mu to dużo, to naprawdę dużo, dużo do myślenia. I od tamtego momentu szakal nigdy nie wybierał się na wykopki sam, ponieważ zrozumiał, że różne rzeczy się mogą wydarzyć, także samemu wybierając się w takie miejsca, no można, prawda, się narazić. A zawsze, gdy jest ta druga osoba, może, prawda, pomóc. Także słuchajcie, no to była cała ta historia, która przydarzyła się szakalowi, jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne. No także to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia. I oby coś takiego nie przydarzyło się również Wam. Także trzymajcie się i na razie. Do zobaczenia.